Dzisiejsze spotkanie to zwieńczenie projektu, jaki od w zasadzie roku realizuje Miejska Biblioteka Publiczna w Legionowie razem ze Stowarzyszeniem Myślących Pozytywnie. Projekt dotyczy wolontariatu, czyli zaangażowania młodych ludzi w pracę społeczną, zarówno na rzecz biblioteki, ale także na rzecz lokalnego społeczeństwa tutaj w mieście w Legionowie. Dzisiaj spotkaliśmy się po to, aby przede wszystkim pokazać, co dana organizacja czy koło wolontariackie w szkole robi. Chcemy zobaczyć, jakie te osoby mają doświadczenia, jakie mają pomysły na działalność. Chcemy wymienić myśli, a także odpowiedzieć sobie na pytanie, w jakim kierunku wolontariat powinien iść w Legionowie. No oczywiście projekt, mimo że on się kończy teraz już w listopadzie, nie oznacza to wcale, że wolontariusze nagle idą do domu, zamykają się w swoich czterech ścianach i nic nie będą robić. Oczywiście cały czas będziemy korzystać z ich, z ich pomocy. Chcemy również, aby oni się rozwijali, bo to nie jest tak, że my tylko z nich czerpiemy ich pracę, ale też chcemy dać z siebie również wiedzę, wiadomości, nasze doświadczenie. Chcemy tym młodym ludziom przekazać, aby potem dalej w swojej karierze zawodowej mogli te wiadomości wykorzystać.